Dobry wieczór, witam po meczowej konferencji prasowej. Anwil Włocławek 81, Trefl Sopot 61. Pierwsza część konferencji poświęcona zespołowi gości. Trener Marcin Stefański i Michał Kolenda, przedstawicielowi Trefla. Trenerze, poproszę o komentarz.
Gratulacje do drużyny przeciwnej. Dobrze zaczęliśmy, jak zawsze. Myślę, że dobra pierwsza połowa w naszym wykonaniu, bardzo mało strat, 4 czy 5 strat, więc to jest dobry wynik. Trochę mieliśmy problemy ze zbiórką w ataku w pierwszej połowie, natomiast w drugiej połowie gdzieś to poprawiliśmy. Znowu dobry gdzieś tam, może nie jakiś super początek trzeciej kwarty, ale wychodzimy na prowadzenie. No i mamy po prostu problem w czwartej kwarcie, to już czwarty mecz rzędu, gdzie nie potrafimy sobie poradzić z presją chyba, która ciąży na nas. Nie potrafimy rozegrać akcji, nie potrafimy w żaden sposób zagrać do kosza, jakby nas zamurowało, czasy nie pomagają i w drugiej połowie robimy 15 strat, <clears throat> z czego przeciwnik w pierwszej połowie rzuca nam 7 punktów z szybkiego ataku, a w drugiej rzuca nam z tych strat 23. Czyli większość punktów, które zdobył Anwil w drugiej połowie, znaczy może nie większość, ale większa połowa jest niestety z naszych złych decyzji w ataku. Ciężko tutaj kogoś pochwalić, natomiast chodzi o to, że mamy problem, że czasami nam brakuje kogoś na rozegraniu, który nam da ten spokój i tą pewność siebie. No i myślę, że to też jest między innymi przyczyna tych porażek. Tyle, dziękuję. Aha, jeszcze mamy problem z trafieniem, po raz kolejny. Trafiamy 5 trójek, drużyna przeciwna 12, ze skutecznością 19%. W takiej hali jak hala mistrzów to jest ciężko wygrać też. Także tyle w temacie. Dziękuję.
Dziękuję. Michale, 16 punktów, 7 zbiórek, ale pewnie byś zamienił na inny wynik zespołu. Poproszę o komentarz.
No, w takiej sytuacji, w której jesteśmy, tak naprawdę wyniki indywidualne nie mają żadnego znaczenia. Tego w tym meczu potrzebowaliśmy zwycięstwa jak tlenu i niestety znowu wracamy z dawką materiału, który trzeba przerobić i wyciągnąć wnioski. No mówię, no Musimy po prostu trzymać głowę wysoko, ciężko pracować. W końcu przyjdzie moment, kiedy się podniesiemy i zrobimy coś jeszcze w tym sezonie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania z internetu. Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz, trenerze. Do trenera kilka pytań. Zmiany w pierwszej piątce, Szarma, Cwankę na ławce. Z ławki wychodzą do mecz. Skąd taki ruch?
No, nie mamy drugiego rozgrywającego, bo <clears throat> Mateusz Szlachetka jest kontuzjowany, więc z tego powodu Jana zaczął na ławce. Druga sytuacja z Joshem. Oni wyszli bardzo niskim ustawieniem z Petraskiem na piątce i z Aleksandrem Olesińskim na czwórce, więc to jest bardzo small roster, dlatego ja też wyszedłem small rosterem i to przynosiło gdzieś tam efekt. W drugiej połowie, jak trochę Josh był na Petrasku, to jak Państwo widzieli, było nam ciężko, dlatego też taka decyzja.
Mhm. Tutaj jest jeszcze, mam nadzieję, że Grzegorz się nie obrazi, pominę pytania, które trener właściwie już odpowiedział w swoim pierwszym komentarzu, więc pytam o Brandona Younga, jego dyspozycję, czy liderowanie, czy zawodzi, jak pod nieobecność Szlachetki wywiązał się z dzisiejszych zadań.
No, ja zawsze wezmę to na siebie, nie? Ale sami widzieliście, więc ciężko tutaj powiedzieć. Ciężko było Brandonowi organizować tą grę, szczególnie w drugiej połowie. No i wyglądało to, jak to wyglądało.
A jak pan zdiagnozuje, w cudzysłowie, klątwę czwartej kwarty?
No właśnie w ten sposób, że nie potrafimy nic zorganizować. Myślę, że okej, mogę to odpowiedzieć jeszcze raz. Nie potrafimy pod presją, czy nawet nie pod presją, chyba pod sytuacją, gdzie możemy wygrać mecz, przeciwnik wychodzi trochę na nas wyżej. No jesteśmy zbyt pasywni w ataku, nie potrafimy dograć piłki, z czego biorą się straty, a drużyna przeciwna poprzez dobrą obronę od razu ma szybki atak i dlatego wygrała ten mecz.
Mhm. Ostatnie pytanie od Grześka. Kolejna porażka w ostatnich tygodniach. Czy w klubie są rozmowy o zmianach w składzie? Czy trener miał sygnały o zagrożeniu swojej posady?
Zmiany? Nie wiem, no to trzeba prezesa zapytać o to. On na pewno lepiej wie ode mnie albo od właściciela, więc trzeba ich o to zapytać. Jeśli chodzi o zmiany, no to nie mamy dziś pieniędzy, żeby robić zmiany. Jedyną zmianę, którą zrobiliśmy na chwilę, było zatrudnienie Karla Lindboma, <clears throat> gdzie straciliśmy naszego podstawowego zawodnika, jakim jest DeAndre Davis i dlatego go mamy. Natomiast czy kolejne zmiany będą, to nie wiem. No. Też trzeba by było prezesa zapytać.
Dobrze. Czy mamy pytania z sali? Proszę bardzo.
Portal WLC.pl, lepsza strona Włocławka, Marek Szubski. Mam pytanie do trenera Stefańskiego. Czy tak, obecność w FIBA Europe Cup mogła być spowodowana, zmęczenie dzisiejsze mogło być spowodowane, ta porażka mogła na to wpłynąć?
No, w mecz z Kijowem graliśmy w 7 zawodników, bo Szlachetka nam wypadł.
I wypadł nam Michał Kolenda w pierwszej połowie, który też z nami nie trenował przez te 3 dni i tylko zagrał w meczu, więc, ale wydaje się, że chyba to dobra sytuacja, bo on zagrał chyba najlepsze zawody, bo miał 16 punktów, 7 zbiórek. Powiem panu tak, no, też trzeba mieć gdzieś tam trochę jaja i ja chciałem te puchary, klub chciał te puchary, wszyscy chcieliśmy te puchary, więc je mamy. No, natomiast jest to dla nas trochę kulą u nogi. Nie jesteśmy w stanie też się zregenerować tak, jakbyśmy chcieli. Dla większości zawodników jest to coś nowego, tak? W tamtym roku pucharów europejskich nie było. Zagrał tylko Brandon Young w Ukrainie dwie bańki i gdzieś tam do szesnastki, natomiast dla całej reszty granie 2 razy w tygodniu, no jest to jakaś tam nowość, tak? Trzeba się szybko regenerować. Nie zawsze nam to się udaje, tak? Przed porażką z Radomiem żeśmy grali też w 7 zawodników po bańce, bo Brandon Young i Davis byli kontuzjowani i znowu w siódemkę gramy, więc to na pewno nam nie pomaga, ale też nie chciałbym się z tego tłumaczyć, bo myślę, że nie taki jest mój charakter.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Trenerze, spokojnej drogi do domu. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji prasowej, tym razem gospodarze i radosne humory 81-61 dla Anwilu Włocławek w meczu z Treflem Sopot. Trener Przemysław Frasunkiewicz i jeden z bohaterów tego spotkania, Luke Petrasek. Trenerze, zaczynamy, proszę bardzo.
Dzień dobry. Jestem naprawdę bardzo dumny z naszych chłopaków. Pokazali dzisiaj naprawdę kawał charakteru. Graliśmy dzisiaj bez jednego z naszych czołowych graczy, bez Dykesa. Mimo to nie było widać jakby takiego rozprężenia czy zdenerwowania, a bardziej bym powiedział to, że każdy wziął część tej odpowiedzialności za brak Dykesa na siebie. Daliśmy sobie rzucić 61 punktów, więc to zwycięstwo jest dla nas bardzo ważne, szczególnie że przed przerwą będziemy mieli dwa mecze na wyjeździe z bardzo ciężkimi przeciwnikami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, trenerze. Luke, your comment on the game, 10 points, 5 rebounds, what you told me that the win is what it matters.
Yeah, for sure. It's always what matters. In the first half, we were playing solid. We just weren't hitting open shots really. Second half, our ball movement was great. I mean, 19 assists to 10 turnovers. That's a good stat for us. And we held them to 19% from three. That's big time. Only five threes on the game. That's really what helped us win. Cavell, 7 offensive rebounds. That's big time for us.
Zwycięstwo oczywiście jest tym, co jest najważniejsze, mówi Luke Petrasek. W pierwszej połowie wyglądało to całkiem nieźle. Wyglądało to solidnie, natomiast kilka rzutów rzeczywiście nie wpadło do kosza. Z kolei w drugiej połowie w końcu ta piłka wpadała, w końcu ta piłka była kierowana tak, jak być powinna. 19 asyst, 10 strat to jest to, co bardzo cieszy wszystkich w Anwilu Włocławek, bo to jest ważna i wielka sprawa. Kluczowe w tym meczu były m.in. również rzuty trzypunktowe. Gospodarze trafili bardzo, bardzo dużo, ponad 10-12, nie mam statystyk przy sobie, a rywale 5 i zbiórka, walka na tablicy była również kluczowym aspektem. Anything else, Luke? Anything else? That's all.
I'm good.
Yep.
Thank you.
Thank you. Zaczynamy od pytań, przepraszam, zaczynamy pytań z internetu. Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz. Trenerze. Look, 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 please.
Oh, sorry. Maybe there's gonna be a question for you.
Okay.
Sorry for miscommunication. Trenerze, pytania do trenera. Od Grzegorza Szybienieckiego z Polskiego Kosza i pytanie o Jamesa Bella i o jego agresywniejszą postawę. Czy to jest ten gracz, który największą część obowiązków przejmie po Kendallu Dykesie?
Nie, każdy powinien przejąć jakiś kawałeczek. Nie można, to jest nie do wykonania, żeby jeden gracz przejął obowiązki, a jeżeli chodzi o Jamesa, to widać, że jego forma rośnie cały czas. Ja mówiłem wcześniej, ale może powtórzę. On skończył sezon 6 czerwca, a my kazaliśmy mu przyjechać pod koniec lipca, więc wiadomo, że od początku czerwca do tego przyjazdu tutaj nic nie robił i nie był w ogóle w formie, bo gdyby trenował jeszcze po tak długim sezonie, to już w ogóle byłby wrakiem, więc musiał dojść tutaj tymi meczami szybkimi, co zagraliśmy przed sezonem i teraz no, ewidentnie widać, że czuje się dużo lepiej fizycznie i pewnie na boisku, ale to nie jest taki zawodnik, który by się domagał piłki albo był obrażony, że tej piłki nie ma. To jest taki bardzo, bardzo z wysokiej półki, moim zdaniem, glue guy, który robi wszystkie potrzebne rzeczy, żeby wygrać.
Dziękuję. Kolejne pytanie o ruch piłki. Dziś można chwalić Anwil za trafienie i to dzięki temu Anwil wyszedł na duże prowadzenie. Czy jest satysfakcja taka personalna?
Pytanie jest o ruch piłki czy o satysfakcję?
O ruch piłki i o satysfakcję. Czy w związku z tym ruchem piłki satysfakcja jest?
Ale dzisiaj nie było ruchu piłki. To takie pytanie zadał?
Jesteśmy cały czas w pytaniach od Grześka Szybienieckiego.
Nie, to panie Grzegorzu, dzisiaj porównując nasz ruch piłki w meczu z MKS-em do ruchu piłki dzisiaj, to dzisiaj nie jestem zadowolony z ruchu piłki. I dlatego mieliśmy takie problemy. W momencie, kiedy ruszyliśmy piłkę, to nagle odskoczyliśmy na 10 tam 15 punktów. Dlatego więc nie jestem do końca zadowolony, ale no idzie to nam w bólach. No, też to, co może nawiązując do tego pytania poprzedniego, jeżeli nie ma Dykesa, no to inni gracze muszą część na siebie wziąć. Jeżeli ktoś chce wziąć za dużo, to właśnie piłka stoi. I tutaj jestem taki 50-50, można powiedzieć. No, bardzo mi się podobały niektóre rozwiązania, ale też za dużo było przestojów.
A czy trener Marcin Stefański zaskoczył pana mieszając w pierwszej piątce?
To znaczy, myślę, że spodziewaliśmy się jednak szarmy, dlatego też zaczęliśmy z dwoma czwórkopiątkami, ale byliśmy przygotowani na taki wariant, że jeżeli nasze rozwiązanie, chcieliśmy zmienić ten matchup, jeżeli to by nie zdawało jakiejś roli przez pierwsze 2 minuty, to szybko byśmy zrobili zmianę i odwrócilibyśmy ten matchup. Na szczęście zaczęliśmy w miarę dobrze, potem mieliśmy jakiś taki przestój dziwny.
A potem w dalszej części meczu te matchupy już były tak połamane, że nie było sensu zmieniać zawodników co 2 minuty, bo to też traci się rytm przy tym.
A jak pan skomentuje grę bez Szymona Szewczyka dzisiaj?
Jak skomentuję grę bez Szymona?
Dlaczego nie zagrał, krótko mówiąc?
Taką decyzję podjąłem. Zagrał Aleks Olesiński, zagrał Kawal dzisiaj. To jest, wiecie, no to...
Dobrze, dziękuję. Dziękuję.
Nie, no ja chciałem się ustosunkować do tych pytań zawsze takich, moim zdaniem, boskich, dlaczego ktoś nie zagrał, albo dlaczego ktoś zagrał mniej, no. Ludzie, no. Jedni gracze grają więcej, drudzy mniej, no czasami... A jak Szymon w następnym meczu zagra 20 minut, to też będzie pytanie, dlaczego Szymon zagrał 20 minut?
Nie, nie będzie.
No nie, nie będzie? To będzie trzeba go wpuścić, żeby ten... Szymon ostatnio nabawił się lekkiego urazu. Nie jest w 100% zdrowy. Myślę, że do następnego meczu już będzie i musi rywalizować z Kawelem i z Aleksem na pozycji numer 5.
I to jest odpowiedź. Karol Wasiek z kolei pyta trenera. Tydzień temu mówił pan, że Anwil potrzebuje jeszcze jednego gracza, by walczyć o coś dużego w tym sezonie. Czy przy kontuzji KD sytuacja się zmienia i klub potrzebuje teraz dwóch graczy?
Nie wydaje mi się, żeby stać nas było na to, żeby za 6 czy 8 tygodni, czy tam nawet 10, trzymać jednego gracza dodatkowego w składzie, który nie gra w ogóle obcokrajowca, więc Dykes nie umarł, tylko Dykes ma kontuzję, więc nie możemy zastąpić Dykesa graczem do końca sezonu. Możemy ewentualnie taką medyczne uzupełnienie zrobić. Sprawdzamy, co się dzieje na rynku. Nie jest to rzecz łatwa, bo wiadomo, że teraz no, raczej słabsi gracze nie mają pracy. No i pytanie, to trzeba wybrać i tutaj sobie na pewno poradzimy, czy wziąć po prostu na sztukę gracza, który coś nam pomoże, a może poczekamy trochę dłużej i weźmiemy trochę lepszego gracza na ten czas zastępstwa. Nie wiem, zobaczymy. To nie jest łatwa rzecz, bo lepsi gracze nie chcą przyjeżdżać na 2-3 miesiące.
Dziękuję. I pytanie od Karola jeszcze jedno o samego KD. Jak duża jest to strata dla zespołu pod względem koszykarskim i mentalnym?
Bardzo duże.
Dziękuję. I ostatnie pytanie, jeszcze, znaczy ostatnie z internetu. Daniel Wiśniewski, Rady Włocławek, pyta o młodego Szymona Gallusa. Co można powiedzieć o jego występie i czy można liczyć na to, że będzie w składach meczowych na kolejne spotkania? 50 sekund widzę wedle statystyk otrzymał Szymon dzisiaj.
Myślę, że... To znaczy, są dwie szkoły, o tak może powiedzmy. Jedni trenerzy nie wypuszczają graczy z głębokich rezerw nawet przy plus 40. Wiem, że niektórzy też twierdzą, że to jest bez sensu, a ja uważam, że dla takiego młodego człowieka, który może będzie koszykarzem, może nie będzie, tego nikt nie wie jeszcze, ale na pewno ma pasję do tego sportu i kocha to, to tutaj we Włocławku u siebie w domu wyjście na boisko na pewno zapamięta to do końca życia. Był z nami, pomógł nam troszeczkę w treningach.
Myślę, że nie ma tutaj co komentować, tylko się cieszyć z tego, że była możliwość, żeby taki gracz dostał 50 sekund. Często ludzie mówią, tam 50 sekund. Tylko nie zdają sobie sprawy, że jeżeli ktoś waży 30 kilo i ma 1,70 m wzrostu, to całe życie wszyscy mówią, że nie będzie grał w koszykówkę, a mimo to wychodzi w Ekstraklasie w meczu telewizyjnym i te 50 sekund dla niego to jest cała wieczność. Tak więc to cały komentarz do jego występu może.
Dziękuję bardzo. Pytania z sali poproszę.
Dziękuję. Portal WLC.pl, Marek Szubski. Do trenera oczywiście mam pytanie. Czy Aleks Olesiński to już stały element w pierwszej piątce?
Nie ma stałych elementów w pierwszej piątce. Tak jak wcześniej powiedziałem, chcieliśmy zaskoczyć matchupem i wyciągnąć Szarmę spod kosza. Podejrzewam, że Marcin zmienił pierwszą piątkę tuż po tym, jak zobaczył, że my startujemy Lukiem i Aleksem, więc my już nie zmienialiśmy, bo tak nie można wedle przepisów. Ja naprawdę nie przywiązuję w ogóle uwagi do tego, kto jest w pierwszej piątce. Oczywiście gracze mają swoje zdanie i swoje pomysły i każdy chce być w pierwszej piątce, prawie każdy. <coughs> Ale to się będzie wszystko zmieniać w czasie sezonu. Nie ma to większego znaczenia dla mnie.
Mimo przegranej deski, wygrane spotkanie. Jak się to trener do tego odniesie?
Cieszę się, że wygraliśmy 20 punktami, pomimo tego, że nie było naszego lidera.
Czy w poszukiwaniach zastępstwa za Dykesa trener zamyka się tylko w zagranicznych zawodnikach, czy też przegląda polski rynek?
Polski rynek, nie ma czegoś takiego jak polski rynek. Nie istnieje polski rynek, ponieważ wszyscy Polacy mają pracę. Więc nawet jakbyśmy chcieli, to byśmy nie mogli przeglądać polskiego rynku. A sprawdzamy, jacy są obcokrajowcy i tak jak powiedziałem, żebyśmy kogoś dodali, musi to mieć jakiś sens. Oczywiście o tej porze nie do końca można wiedzieć, w jakiej kto jest formie i tak dalej, ale myślę, że to będzie taka decyzja jednak dłużej przemyślana. No, zobaczymy. No, mam nadzieję, że coś na dniach się wyjaśni.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jest pytanie, proszę bardzo.
Panie trenerze, Tomasz Więcławski, Polska Agencja Prasowa. Dużymi krokami zbliża się mecz derbowy, ważny dla kibiców, z twardymi piernikami. To też zespół, który w tym sezonie odbił się po słabszym poprzednim roku. Jakby pan scharakteryzował ten zespół z Torunia i spodziewał się pan, że to będzie tak mocna ekipa?
To no może na drugie pytanie odpowiem. Myślę, że nikt się nie spodziewał. To po pierwsze. Po drugie, czyli po pierwsze, po drugie. Jest to bardzo inteligentny zespół. Ma na boisku właściwie non-stop dwóch rozgrywających, bo jest Watson i jest Cel, który pełni rolę świetnego rozgrywającego z pozycji 4.
I myślę, że <clears throat> nie ma tam przypadku. Bardzo dobrze kontrolują tempo, bardzo dobrze kontrolują piłkę, mało piłek tracą, wiedzą, gdzie piłkę dostarczyć. To jest właśnie sprawa, oczywiście ja tu nie ujmuję pracy trenera, bo na pewno trener robi świetną robotę tam, ale tutaj trzeba zauważyć, że no dwóch takich graczy tak inteligentnych, którzy właściwie nie robią głupich decyzji, to myślę, że to jest jakiś główny powód, dla którego widzimy, że Toruń jest bardzo ciężkim przeciwnikiem.
Ma pan już dzisiaj pomysł na ograniczenie Watsona, bo to jest gracz, który wyrasta właśnie tą inteligencją boiskową ponad standard naszej ligi.
Zgadza się. To znaczy nie, jeszcze się nie zastanawialiśmy. Oczywiście oglądam wszystkie mecze i widzę, jakie ten chłopiec potrafi akcje wykonać, trafia niesamowite rzuty. On właściwie nie forsuje nic do momentu, kiedy jest 7-8 sekund i nie ma zespół z Torunia, nic nie wypracował, dopiero wtedy bierze na siebie. Ale myślę, że mamy całkiem naprawdę solidnych obrońców na pozycji numer 1 i myślę, że powinni sobie poradzić.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Pytanie do naszego zawodnika? Jednak nie. Luke, sorry for keeping you here, but we have to follow the procedure.
It's okay.
Dziękuję bardzo. Widzimy się już dopiero w grudniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.